Rzeczywiście model, o którym tyle dzisiaj mówiono, jest niezwykłym eksperymentem. Nikt się jeszcze nie pokusił, o ile wiemy, żeby na podstawie obrazu wykonać model historyczny, który poszerza naszą wiedzę o budownictwie okrętowym w tym rejonie, a zwłaszcza w mieście Gdańsku. Poza tym, jak wspomniano, znajduje się na nim chyba pierwszy udokumentowany wizerunek bandery polskiej, co dla nas jest niezwykle istotne i ważne. O okręcie można rozważać jeszcze wiele razy, natomiast zanim tutaj koledzy przystąpią do wieszania, chcieliśmy ogromnie panu prezesowi podziękować za y, finansową pomoc, bez której modelu by nie było.
Chciałem podziękować, ale podziękować pomysłodawcom, wykonawcom, a w szczególności sponsorowi, panu prezesowi Skoku, panu Grzegorzowi Biereckiemu. Wręczę panu prezesowi medal, medal Herbu Gdańskiego. Dzisiaj akurat jest pierwsza, dzisiaj jest pięćset pięćdziesiąta rocznica, kiedy ten herb został pokazany i szanowni państwo, jest to pierwszy egzemplarz, także pierwszy egzemplarz otrzymuje pan prezes.
Muzeum Historyczne Miasta Gdańska składa najserdeczniejsze podziękowania panu Grzegorzowi Biereckiemu, prezesowi Krajowej Spółdzielczej Kasy Oszczędnościowo-Kredytowej, za odważną i doniosłą w skutkach decyzję o finansowaniu bezprecedensowej, eksperymentalnej rekonstrukcji modelu gdańskiego okrętu z piętnastego wieku, wykonanej na podstawie obrazu z historycznego wnętrza Dworu Artusa, zatytułowanego Okręt Kościoła. Dwór Artusa dwudziestego piątego maja dwa tysiące siódmego roku.
Okręt jest symbolem kupiectwa, jest symbolem instytucji finansowych, które przecież podejmują, czy, czy opierają się ryzyku, tak jak marynarze, którzy żeglują po morzach i oceanach. A dla nas szczególnie istotne było przesłanie tego okrętu, który jest okrętem Kościoła. Chcemy, żeby w Polsce było wiele rzeczy pięknych. Chcemy wydawać pieniądze, które nasi członkowie przeznaczają na promocję spółdzielczych kas oszczędnościowo-kredytowych w taki sposób, aby pozostało coś trwałego, aby nie, nie rozrzucić tego w ulotkach, ale aby zostały rzeczy, które cieszyć będą oko także i przyszłych pokoleń.
Salut! Na chwałę Gdańska, na chwałę Pomorza, na chwałę Rzeczpospolitej, dla uczczenia fundatorów tego modelu, członków spółdzielczych kas oszczędnościowo-kredytowych i dla pamięci fundatorów obrazu, którzy wierzyli, że pomyślność Gdańska wiedzie z morza i z Rzeczpospolitej.